Silent night, holy night.
Święta tuż, tuż. Czy macie już w domu choinkę? A czy pomyśleliście o świątecznym drzewku dla waszej papugi? Ja pomyślałem. Jeśli lubicie majsterkować, zapraszam do naśladownictwa. Jeśli majsterkowanie nie jest tym, co najlepiej wam wychodzi, a lepiej czujecie się w roli filmowców, to możecie dostać świąteczne drzewko dla papugi, które zaraz tu zrobię. Ta zrobiona przeze mnie stojako choinka trafi do rąk osoby, która prześle film o tym, jak jego papuga spędziła święta i który to film najbardziej mi się spodoba. Będzie nam bardzo miło z otrzymanych filmów stworzyć przyszłoroczną świąteczną składankę. Szczegóły o tym, jak przesyłać filmy o waszych papuzich świętach, żeby zawalczyć o to papuzie drzewko, znajdziecie w opisie tego filmu. A ja w imieniu własnym i całego zespołu Papuziej Telewizji chciałbym złożyć wszystkim naszym widzom życzenia spokojnych, a przede wszystkim zdrowych i bezpiecznych świąt Bożego Narodzenia oraz samych pogodnych dni w nowym 2021 roku.